Odcinek drogi czterysta pięćdziesiąt cztery, szczególnej drogi dla województwa opolskiego, drogi o największym natężeniu spośród wszystkich dróg wojewódzkich, drogi, która łączy Opole i Namysłów, którą zainwestowaliśmy już setki milionów złotych i wciąż inwestujemy, jak widać. Odcinek niebezpieczny, mocno zniszczony, brakujący element pomiędzy Pokojem a Ładzą, czy Krzywą Górą, tak ściśle mówiąc. To jest moment, kiedy się wjeżdża, zjeżdża się z naszego wyremontowanego odcinka w Krzywej Górze, tam gdzie był most remontowany wraz z, nawie-, z kawałkiem nawierzchni, wjeżdża się już w ten, te tereny przyparkowe w, w Pokoju, przy stawach. Rzeczywiście mocno zniszczony odcinek. Drogbud z Częstochowy za milion osiemset tysięcy, ponad milion osiemset tysięcy złotych nam wyremontuje ten odcinek w ciągu sześćdziesięciu dni, więc dość błyskawiczna robota. Ja w-, muszę wspomnieć przy tej okazji, że jest to inwestycja, która, którą, o którą bardzo wnioskowała pani radna Jolanta Wilczyńska, która jest naszym takim opiekunem drogi czterysta pięćdziesiąt cztery, ponieważ bardzo często tą drogą się porusza. Ale rzeczywiście ten sta-, ten poziom bezpieczeństwa przede wszystkim, komfortu oczywiście podróżowania również, ale bezpieczeństwa dzięki tej inwestycji znacząco się poprawi i będziemy mieli prawie, prawie że do Pokoju wyremontowaną całą drogę czterysta pięćdziesiąt cztery. Zostaje nam odcinek między Ładzą a Kup, niewielki, a poza tym mamy już same nowe nawierzchnie, łącznie z obwodnicą Czarnowąsów, bo mówiąc o setkach milionów złotych nie przesadzałem. Przypominam, że to dotąd, dotąd największa inwestycja, jaką realizowaliśmy jako samorząd województwa opolskiego.